Siemano widzowie,
W dzisiejszym filmiku otworzymy sobie dużą puszeczkę żółtą gwiazda. Brakuje nam już tylko jednej, czyli niebieski kwadrat. Ale chcielibyśmy Was przeprosić.
bo niestety nie było ekopaka, a sesetek nie było.
A saszetek, no bo myśleliśmy, że będą w takim sklepie delikatesy, ale niestety nie było. No i niestety tak się zdarzyło, ale my się nie martwimy i przechodzimy do otwierania puszki. Więc widzowie, jesteśmy i zabierzemy się za otwarcie takiej potężnej puszeczki.
Jezu.
Proszę usiąść.
Ale to są emocje. A mogę ja odpakować i sprawdzić, czy nie ma czterech?
Otworzymy. No to na początku ja nam otworzę. Tutaj jeszcze wam pokażę, jakie karty można trafić. Można trafić autografy, Hall of Fame, czarne i Platinum Pool. I tutaj my właśnie polujemy albo na kawałek koszulki, albo na kartę z emblematem Champions League. Fuj, fuj.
Mo- a mogę ja...
Tato! O nie stresuj. Dobra.
Jezu. Mogę ja to sprawdzić, czy nie ma?
Czekaj, ja nam otworzę. Ja, ja nam przeliczę.
No. Uff.
Widzowie, taka puszeczka.
Jezu.
Czekaj, no tak, ona jest.
Ale się stresuję.
Proszę, o, o tak, o tak to jest, proszę.
Dobra, no to otwieraj już. Są cztery. Nie, trzy.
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 Załamanie, no ale niestety widzowie, są raz, dwa i trzy. Tutaj mamy trzy takie. Proszę bardzo. No i widzowie, powracamy z naszego świata.
No.
Teraz y, pierwszy otworzy mój brat sobie. Taką. Jesteśmy też troszkę załamani, bo nie ma tego naszego, tych czterech, czterech paczek.
To są ekstra. Tu coś chyba będzie.
Tu czego będzie?
Będzie, będzie. Pierwszą, pierwszą kartą.
To od tej strony chyba zaczynasz, nie? Czekaj, zobaczymy sobie tylko od tej, tak?
Tak.
Tak, no to dobra, to zaczynaj sobie od tej.
Pierwszą, pierwszą kartą jest logo Bolonii.
No i to jest powtóreczka, bo i mamy całą Bolonię. Tutaj będziemy dawali, tutaj sobie odłożymy już puszeczkę na bok. Drugą. No nie, sprawdzaj tylko, chłopie.
Nie? Ja tego nie widziałam.
Dobra, no ale nie sprawdzaj się. Kolejną kartą jest? No to ty wyciągaj teraz. Ty powyciągasz. Logo Manchester United i to jest kolejna powtórka. Na razie dwa loga pod rząd.
Kolejne logo na krystali.
Kolejne logo na krystaliku. Re- Rangersi.
Dalej to jest...
Już trzy loga.
Dalej to jest... Nie.
Pasa krystalik z Olympiku Lyon. Tutaj taki właśnie shield. Nie, to jest yy, limitka. Zwykła limitka. Nie, hero. Hero card.
Kolejną kartą też jest Hero.
To nic nie będzie.
Rico Lewis.
Jest dalej logo Realu.
Logo Realu Madryt, o co tu chodzi? No weź nie sprawdzaj, będziemy mieli za, zaskoczkę.
Dzisiaj to my będziemy mieli gdzieś... Jeżeli będzie tyle...
Yy, Man of the Match. <clears throat> Lionel Messi. Vintage Vibe Legends. Fed, Fe, Fe, Federico Valverde z Realu Madryt.
Oj, tu może być pierwsza niepowtórka.
Pokaż, co to jest?
Tak, chyba to...
Christian, może. Malo Gusto? Też nie mieliśmy Malo Gusto.
Mieliśmy.
Dobra, zobaczymy sobie. Malo Gusto z Chelsea. Z Tottenhamu Cristiano Romero. Z Bayernu Monachium Dayot Upamecano. Z Manchesteru City Erling Haaland. Na razie to widzowie coś na, na mnie idzie.
Cześć na mnie.
Manuel Locatelli z Juventusu. Yy, z Bayernu Leverkusen Robert Andrich. Przerwiesz, no później. Sam Beukema z Bolonii F C. Na razie widzowie jesteśmy załamani. Julian Brandt z B, B V P, czyli Borussii Dortmund.
Teraz nie będzie widzę u mnie loga.
No to już pokażmy może wszystkie. No. Mike McGinn. O, jego nie mieliśmy!
Mamy.
Nie mamy!
Mamy.
Ukończenie mamy. A C Milanu.
I tu jest pokażę trzy karty pod rząd, bo to jest koniec.
Nie.
A, a tu pokazujemy na zmianę?
Yy, I tutaj jeszcze po... Nie, tu ja wszystko.
No dobra.
Pokazujemy te... Tutaj są te dwie. No i to ostatnie. I czekaj, tylko pokażę to ostatnią i proszę.
I mój brat.
Przerwałeś? No i teraz ja sobie otworzę takie karty potężne. Nie no, nic nie ma.
Jest? Jest. Jest.
Nic.
Po co to jest sprawdza?
Jest Jude Bellingham. O Jezu, jakie tragiczny dziś drop był.
Co ty, czego ty?
Się załamie.
My mamy tak...
Dobra, cicho bądź. Luuk de Jong.
Logo Atalanty. Logo Celticu F C na krystaliku.
Kolejne logo pod rząd? Nie.
Dawid Calabra, Calabra, Calabria A C Milanu. Defensive, yy, defensive, a tak. Hero card.
Będzie.
Co będzie?
Nie wiem.
Bellingham. Klub sto oczywiście. I to jeszcze powtórka. Bo nam chwilę <coughs> Fodena brakuje. Kolejna powtór-, powtórka. Jedne dwie pod rząd po powtórki, nawet trzy. Galeno, Tony Adams i Arda Güler.
To jest, to jest koniec Janek tej saszetki.
Dobra, ale tu już wiemy, co będzie.
Skąd jest jeszcze nas tu dużo?
No, co tu będzie, chłopie?
Nie wiem.
Same jeszcze nawet chcieliśmy Pedriego, <clears throat> ale Ilkay Gundogan, Zinchenko.
No to jest, nie wiem, to jest Gundogan.
Kolejna powtórka, to zabierz tą kartę ze stołu. Michailo Mudryk. Jesteśmy załamani, widzowie. Ilkay Gundogan.
Na razie tylko jedna karta. Dzisiaj tylko jedna karta z bazówek, nie będzie chyba powtórka.
Donnarumma. Simakan. Savio. Słaby drop dzisiaj. Dan Excel ze Stuttgartu. Ryan Gravenberch z Liverpoolu. Ollie Watkins z Aston Villa. Jack Butland z Rangersów. Alan Varela z F C Porto i Jordan Teze z P S V.
I... I to jeszcze tylko została nam.
Już? Siemano widzowie, lecimy z tą ostatnią saszetką. No i tutaj widzę, że znajduje się Wiktor Gregores.
Tu jest, to są tylko linijki.
Ja, ty. Proszę bardzo, pierwszą kartę pokazujesz ty.
Pierwszą kartą to jest tutaj.
I na zaskoczkę sobie zostawimy tę tą najlepszą kartę. To Hernandez,
I tu ja.
Trent Alexander-Arnold.
Arnold.
No i widzowie, ba- co, co, co ty pokazałeś, chłopie?
Co?
Nic żeś nie otakłeś. Trent Alexander-Arnold. I najlepszą kartą będzie Lamine Yamal.
Jest Lamine Yamal.
Siemano, widzowie. No i, no i widzowie, ogólnie takim dro dropem żegnamy się z wami.
Hmm?
Ogólnie słaby bardzo drop dla nas. No ale co?
No naj, najlepszą kartą.
W nie, y, niektórych się coś dobrego trafia, a w niektórych nie. No i co? Siemano.